Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Battlefield 4. Lecimy dalej z kampanią. Jesteśmy w sumie w tym samym miejscu, co poprzednio. SWD, AK, oczywiście wszystko to samo zostało. Na szczęście mi się wczytało. Cutscenka początkowa pokazała się ta, co na samym początku. Dlatego się w sumie troszkę zdziwiłem. Myślałem, że wiecie, że zrestartowały mi się misje od samego początku, co mnie strasznie wnerwiło. Wow! Nieźle. No, ale na szczęście się nic nie zrestartowało, także jest ok. Zaczynamy w tym samym momencie. O kurde, ale ładują. Dobra, musimy przeczekać. Ten mi zasłania. Nice. Tam gdzieś mamy niestety chyba śmigłowiec albo coś. Tutaj granat. Nie, myślałem, że to śmigłowiec wali, a to oni z działka walą. Dobra, dobra, ale... Aha, to, dobra.
W porządku.
A no w porządku, w porządku. A, teraz jest śmigłowiec, rzeczywiście. Przedtem myślałem, że to serio śmigłowiec tak wali. A, rozwalili go.
Nie zadzieraj z Walkirią!
Dobrze, dobrze.
Desant z powietrza!
Wow.
No nie!
Desantowce! Rozwalmy je, zanim wyładują ludzi!
Te pierdolone chuje nie mogą dotrzeć na mostek!
Budi! Budi! Ładny strzał! A było blisko.
Ale pięknie dostał.
Potwierdzone trafienie! Po nim!
Dobra, czyli przejęliśmy teraz dowództwo. Kolejni lecą. Aj! Prawie, prawie. Dawaj, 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 dawaj. Poszło.
Desantowce! Rozwalmy je, zanim wyładują ludzi!
Jeszcze dwa mamy te. Dwa naboje.
Na dziobie! Na dziobie!
Dobra. Poczekajmy, aż oni usiądą.
Jeden. Jeszcze jeden. Aj!
Potwierdzam! Rufa czysta!
Okej, czekajcie, tutaj mamy ammo. Chyba. Albo i nie. Dobra, zobaczmy, co się stało z kapitanem.
To
Dysk cały czas trzyma.
Źle z nim.
Tu jest wszystko nagrane. No bierz! Ach, Garrison ma kody. O, Tank. Tank weźmie was na cel. O! Będziecie w centrum wydarzeń. On ma przeżyć, a wy... A wy... Powiedzcie Garrisonowi, że ma jej ufać!
Dziękuję.
Recker! Recker! Znów dowodzisz!
Ja pierdzielę.
Już!
Chodźmy. No już, chodźmy. Ja przodem dowódcy. To co robimy?
No to nieźle.
Na mostek szukamy Garrisona?
Chyba padł.
No i znowu dowodzisz.
No to lecimy, panowie. Wow! Spadłem. No i czysto tutaj, czysto. Cisza na razie. Okej, są drzwi.
Załatwiłeś to!
Okej, jeden padł.
Uwaga!
Tam jest. Pierdzielony.
Dobra jest! Dostał!
Dostał, pewno, że dostał. Granat to granat.
Czysto!
Dobra, co teraz?
Czysto!
Kapitanie Garrison, mostek czysty. Jaki jego stan?
Stabilny. Gdzie agent Kowik?
Niestety zginął.
Niech to szlag. Tylko dzięki wam Walkiria nie zatonęła.
No widzisz.
Niestety jest uszkodzona. Do domu wciąż daleko, żołnierze. Mnóstwo wrogów wokół. A najgorsze dopiero przed nami. Dlatego naprawdę cieszę się, że jesteście. Sierżancie Recker, czekam na raport za 15 minut. Grabarze są wasi.
Ura!
Czyli znowu oddał nam dowództwo. No i chyba raczej się nie pomylił.
Dane z Tytana potwierdzają, że centralne dowództwo Pacyfiku nie istnieje. Zostało zniszczone przez Chińczyków. Teraz to już teren Changa.
Rozumiem powagę sytuacji, kapitanie. Tym bardziej wskazana jest ostrożność, ale włączenie jej do oddziału Irish nie...
Irish nie ma pełnego obrazu sytuacji. To szczególne okoliczności. Ona pójdzie z wami.
Rozumiem. Irish jest w porządku. Będę go miał na oku.
Doceniam to, Pak. Przed tobą długa droga, ale masz zadatki na dowódcę.
Dziękuję. Powinniśmy coś wiedzieć na temat ataku na lotnisko?
Tak, przyprowadź Reckera. Pak, Recker, mam dla was ważne zadanie. Musimy dobrze wykorzystać ostatnie rakiety. Przebijecie się na lotnisko. Tylko ostrożnie. Dacie znać, jak wyprowadzą samoloty. Dowalimy skurwielom i popłyniemy dalej na zachód.
Jasne, kapitanie. Łatwizna.
Pak. Recker, możecie zginąć. Straty będą duże, ale nie ma wyjścia. To nasza jedyna szansa. Oddział, który dotrze na lotnisko i wystrzeli flarę, będzie mieć pół minuty na ewakuację, zanim rozpoczniemy ostrzał.
Jasne.
Musicie się zwinąć, zanim spadną nasze rakiety. Pana?
Tak jest.
Chodź, Recker.
No to grubo widzę.
Ruchy, żołnierze, ruchy!
Rozkaz kapitana Irish.
O, a ty gdzie się wybierasz?
Zgłosiłam się.
Zgłosiłaś się i masz zgodę?
Od Garrisona. Z nim o tym gadaj.
Wiedzieliście o tym?
Znasz mandaryński, sierżancie?
To czy znam, czy nie, to nie twoja sprawa, młoda damo.
Ach, ja chcę tylko pomóc. Poprzesz mnie, prawda?
Zły pomysł.
Moim zdaniem popełniamy ogromny błąd. Będzie stanowiła zagrożenie dla całej operacji.
Też mi się coś tak dziwnie wydaje.
Uwaga, załoga!
Medyk spoko, ale...
Mówi kapitan Garrison.
Kurczę.
Wojownicy z Walkirii. Nasze statki są prawdopodobnie ostatnią linią obrony. Z tego co wiemy, to jedyne nasze jednostki w okolicy. Ale nie będziemy bezczynnie czekać na atak. Burza uziemiła lotnictwo wroga, ale nie na długo. Jesteśmy zmęczeni, ucierpieliśmy. Wszyscy straciliśmy bliskie osoby. Jednak całe to cierpienie nie może pójść na marne. To zbyt ważne. Uderzymy na lotnisko pod osłoną burzy, by odzyskać kontrolę nad cieśniną singapurską.
Pamiętajcie, kim jesteście i co reprezentujecie. Będziecie walczyć do końca. Nigdy się nie poddacie. Zaatakujemy szybko i bezlitośnie. Oby ta burza przyniosła nam zwycięstwo.
No to rura.
To dopiero pogoda! Leci nawet tu! Pistolet na flary wziąłeś! Tak, wziąłem!
Okej, mamy znacznik. Dostać się na lotnisko.
Wiadomo, czy sztorm będzie się nasilać?
Pół godziny może być po wszystkim. Zresztą moim zdaniem to raczej tropikalna depresja niż tajfun.
Co to jest tajfun?
Wy mówicie na to huragan.
Tropikalna depresja.
Sztorm czy nie, musimy wykonać zadanie. Jeśli zawalimy misję, ucierpi wielu niewinnych ludzi. Czekaj! Na wprost!
Coś strzela.
Wolne miejsce przy plaży! Podpłyń tam! Jezu!
Oło! To wpłynąłem. Ale pięknie dostał. Kurde mać, co tu się dzieje? Padnij, żołnierzu, padnij. Dobra, zobaczmy, czy możemy Rexa zmienić na coś innego. SWD, snajperka, snajperka to jest to.
Przyjąłem! Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem!
Dobra, bierzemy snajpera.
Jest nasze wsparcie!
Co jest? Coś nie mogłem strzelić. Okej.
Ostrzeliwuję cele. Nie wychylać się, głowy przy ziemi! Jestem.
Tam jeden gdzieś jest. O, jest. Nie, to nasz. To nie nasz. To też nie. O, granat, granat, granat. Fuck, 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 fuck.
Kupienie własnych wojsk, żeby przyciszyć sprawę w Szanghaju, to już kurwa nie żart.
Kurde. Aj, dostał. Następny. Rzeczywiście, kurczę, nieźle wieje. O, o.
Wróg zlikwidowany.
Ho, ho!
Przyczółek zabezpieczony!
Nieźle. Dobrze, mamy czołg ze sobą.
Musimy iść.
Okej, jakaś autostrada. Zawalona oczywiście po brzegi.
Tak, kurwa! Tak to robią grabarze!
Gdzie jest lotnisko?
Wow!
Na północ stąd, po drugiej stronie autostrady.
Czyli mamy przejść pod tym mostem?
Chyba. To jest chyba nasza brama do miasta.
Prowadź, Recker.
Pierdzielony. No w sumie czołg to czołg. To jak głośniczek.
Jasne!
Coś nas zauważyło.
Naprzód! Naprzód! Załatwiłeś go, Recker!
Jeden padł. Jeszcze gdzieś są? A no jeszcze. Kurde, przez tą burzę to ja ledwo co widzę.
Łączność nie działa!
Autentycznie.
Pieprzone walkie-talkie, ogarnęliby jak sensowniejszy sprzęt.
Tu się schował.
Masakrują ich! Ładny strzał, Recker! Używaj lornetkę. Sprawdź, z czym mamy...
Dobra. Kurde. Zobaczmy, pójdziemy do przodu kawałek. Jak wieje! W sumie nie wieje, tylko piździ złem. Patrzcie, strzelam mu heada, patrzcie. Bugi, to są bugi. To są autentycznie bugi. O kurde. Ale oberwałem.
Dobra, jest! Naprzód!
Dobra, dostał.
Trzeba oczyścić przejazd!
O, no trzeba, trzeba. Bo tamtego autentycznie zabić nie można, żal. Jeszcze granat za mną. Ale dostałem. Tego kolesia nie da się zabić.
Potwierdzone trafienie!
1 HP. Więcej kurde szczęścia niż rozumu.
Tak jest!
Nie zginął. Teraz. Kurde, nie mam ammo do snajpery.
Musimy tam szybko dotrzeć!
To szlak.
Schowaj się za czołgiem, Recker!
Zaraz, zaraz.
Przemieszczam się!
Ja idę tędy. Tam jest jeszcze jeden. O, tam jest ich więcej. Na co uwaga? Tam biegną. Dobra, tutaj są, tutaj. Ja pieprzę, tu jest czołg. Jak ja go mam niby rozwalić? Nasz czołg powinien sobie, kurczę, z nim dawać radę, a nie my. Rozwal go! Mam C4? Nie mam. To szlak. No, w końcu. Ktoś gdzieś sieje jeszcze, kurde. A, kolejny czołg. Wow! Ja pierdzielę. Nic nie widzę, nic nie widzę. Za nami był koleś zginął. Jeden. Tu jest jeszcze jeden. Pięknie! Dobra, następni. Aj.
Okej, dzięki.
Granat, granat. Niestety. Okej. Tam jest. Teraz go wykurzymy. Jup. No nie ma go. What the fuck? Jezus, czołg mnie prawie przejechał. O, o. Jo, nie mogę. Co tu się dzieje? Próbuję tam rzucić granat. A, i nie trafiłem. Pieprzony jak rzucił. Okej, zginęli. Hedzior. Następni.
O ty kurde. No chyba czysto.
Pizdu!
<laughs> Dobre.
Kurwa! Ja pierdolę, Jezu! Hej, co się stało?
<laughs> Co to ma być?
Właz był otwarty! To cud, że żyjemy!
Co się stało?
Fala uderzeniowa! Mieli szczęście.
Moglibyśmy wziąć czołg!
Ale piździ. Mamy lecieć tam dalej?
Umiesz strzelać, ale to nie znaczy, że umiesz walczyć.
Nie za bardzo.
Łapiesz?
Niech ci będzie, Irish.
Ło. Jak ktoś się kaką zesrał. Dobra, ale co mamy zrobić teraz? Aha! Można i tak. Dobra. Ogarnąłem mniej więcej, co jest grane. Większy sobie DPI. Bo w czołgu to jest ciężej obracać tym, naprawdę ciężej. Yeah. O, o. Coś gdzieś wali. Kompletnie nie wiem, co jest grane. Dobra, już wiem, czołg. Ja pieprzę. O kurde. Dobra, muszę się schować za tym. Nie wiem, czy to też nie jest jakiś czołg. No! Halo, co jest? Aha, tu był czołg, spoko. Dobra. Coś, gdzieś jeszcze coś? Może tam? Czemu się tego nie da na przykład rozwalić? O, o. Jest. O, nice. Dobra, jeszcze. Nie. Gdzie?
Jeszcze jeden gdzieś był. Tam jest. Ciężko tu jest coś wypatrzyć nawet. Nie wiem, czy mamy tędy jechać, czy tędy? O, o. Dobra. Następni? O luju, o luju. Heh. Dobra, do zera. Dobra, może tędy? What? Nie zginął. Znaczy nie rozwaliłem go. O! Jeszcze raz. I do zera, jak zawsze. What? Coś gdzieś wali. Znaczy nasi gdzieś do czegoś walą. Ja niezbyt ogarniam do czego. Aha. <gasps> Nie trafiłem. Yeah! Kurczę, niezła zabawa z tym czołgiem. Huh! Tam jest czołg. Ta, i on do nas wali. Coś jeszcze? Nie wiem, czy... No tak, to jest czołg. Chyba go rozwaliłem. Yeah. Okej. Co, mamy wjechać tutaj?
Uważaj! Recker! Zapora drogowa. To zdalnie sterowane kroki. Można ją wyłączyć. Trzeba tylko znaleźć przełącznik. No to szukamy. Tylko uważać na wrogów.
What the fuck? Dobra, ale co ja mam teraz zrobić? Mam czekać na nich, jak oni znajdą, czy ja mam to szukać? To jest pytanie. Chyba że my musimy.
Tam przy murze! Porzucony pojazd!
Chwila, chwila, chwila. Jeszcze raz sobie wejdę do czołgu. Jeden. Tam jest. Okej.
Wyłączamy i spływamy stąd!
Już wyłączyli, czy nie? Czy ja mam to wyłączyć? A, tu jest, dobra.
Recker chyba znalazł jakiś wyłącznik.
Czy ja to miałem wyłączyć?
Otwórz to! No już! Zmywamy się!
Dobra. Jeszcze tak, czy coś tu? Nie, tylko uzupełnienie amunicji. O kurde. Czołg, czołg, czołg! Pierdziele, czy tu non stop coś się musi dziać? Fuck. Pięknie. Okej. Dobra, kochani, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, łapa w górę. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!